Słuchajcie Państwo, do naszego wesołego miasteczka, do Boardwalku przyjeżdża taka pełnowy-, pełnowymiarowa stara lokomotywa, to znaczy taki pociąg i oni, e, znaczy oni, no, wożą turystów z pobliskiego miasta. Nie wiem ile, pół godziny taka przejażdżka trwa. No i ludzie się na to ładują. Mogą tutaj przyjechać na wesołe miasteczko, o, Boardwalk. Board... Boardwalk. I tutaj oddalę może. No i tutaj ten pociąg. I to jest niesamowite, bo on tak jedzie tutaj na, po ulicach, po torach, jak taki tramwaj, a to jest naprawdę olbrzymie. No proszę zobaczyć, jacy ludzie są mali przy tym. Naprawdę, jak się jedzie samochodem, to się można tego przestraszyć na ulicy. No tyle. No a tutaj wesołe miasteczko żegnamy. Z okazji Dnia Matki byłam na jednej przejażdżce. Miałam iść na karuzelę łańcuchową, ale jakoś nie poszłam, bo się bałam, że mi będzie niedobrze. To poszłam na taki pociąg dla małych dzieci, co jechał w jaskini. Jezus Maria, słuchajcie, te y, rowerki elektryczne są naprawdę niebezpieczne. One są takie szybkie i takie ciche. Właśnie o mało ktoś mnie tutaj nie przejechał. Ach, no nic. Tutaj parkingi. I właśnie ta ulica. Aha, tutaj jeździ e, po tych torach i tam się potem to robi taka, bo tutaj jest taki jakby deptak i tylko są te tory, a potem to się robi taka ulica, że też samochody jeżdżą. No jeszcze raz tutaj ostatni kadr na ten pociąg. Big Trees and Pacific, Felton to Santa Cruz.